Biblia Kralicka to czeski przekład Pisma Świętego z języków oryginalnych na język czeski. Pierwsze takie tłumaczenie, które wydano drukiem w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Biblia Kralicka cieszy się ogromną popularnością, podobnie jak Biblia Gdańska w Polsce czy Biblia Króla Jakuba w krajach anglosaskich. Biblia ta została wydana w sześciu tomach i takie wydanie sprawiło, że z tego powodu często nazywana jest Sestidilka. Przekład ten był możliwy dzięki rozwojowi reformacji w Czechach, którą zapoczątkował Jan Hus, słynny czeski reformator, który w tysiąc czterysta piętnastym roku podczas soboru w Konstancji został skazany na męczeńską śmierć i spalony na stosie. Proszę spojrzeć na ekran, przed Wami trzeci tom właśnie tej Biblii, Biblii Kralickiej. Jest to oczywiście reprodukcja. Ten trzeci tom zawie-, zawiera księgi mądrościowe Starego Testamentu. Tutaj mamy stronę tytułową. Zaraz dalej znajduje się wykaz ksiąg, które zna-, które zostały zawarte właśnie w tym trzecim tomie. Następnie, następnie, następnie wstęp do księgi pierwszej, co możemy spróbować odczytać. I jeśli dobrze czytam, to jest to Kniga Joba, czyli Księga Joba. A po wstępie mamy już kapitola pierwsza, czyli rozdział pierwszy. No i piękny tekst, piękny tekst czeski, który opatrzony jest aparatem krytycznym, przypisami. Popatrzmy, jak to wygląda. Księga Joba, tekst, przypisy. Nic tylko uczyć się czeskiego i poznać ten piękny czeski przekład.